Cześć! Przyjechałem dzisiaj na wycieczkę. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Moje Pesi już dawno wymaga nowej cięciwy, tak więc dzisiaj z odwiedzinami w Centrum Łuczniczym w Jaworzu. Zobaczycie, jak wygląda sklep, jak funkcjonuje. Zapraszam. No dobra, tak jak mówiłem, jesteśmy w Centrum Łuczniczym. Pokażę Wam, jak wygląda sklep w środku. Zapraszam. Za ladą, wspominany często w komentarzach, Arek, cześć.
Cześć, cześć.
To do niego ostatnio się zwracacie z pytaniami. On Wam odpisuje na maile, na telefony, będzie odpisywać cała załoga. Zobaczcie, jak wygląda sklep w środku. Tu jest mała wystawa. Chłopaki mówią, że oni głównie przez internet, więc tutaj mamy tylko taki showroom. Trochę fajnych łuków popowieszane. Widać, że coś ciekawego tutaj mamy. Sprzętu nie brakuje, magazyn jest duży. Chłopaki głównie przez internet, więc nie wystawiałem całego sprzętu, no bo nie ma takiej potrzeby, ale jak przyjedziecie pogadać osobiście, zobaczycie, co mają, na pewno dużo Wam pomogą. Macie jeszcze warsztat, prawda?
Tak.
Prowadź.
Serwis pewnie.
Zobaczycie, jak wygląda serwis. Serwis, w którym pracuje mistrz świata w łucznictwie. Poznacie też resztę załogi. Oto chłopaki
Cześć, cześć.
i właściciel też, Lucek. Dajcie o warsztat chłopaków, Przemek, dalej cała załoga.
Darek.
Tak oto wygląda serwis.
Teraz się musisz popisać.
Może trafi, zobacz.
Przy strzelaniach.
No to
Chłopaki ustawiają łuki, laser, taki jak mój kiedyś widzę, ciągle w modzie.
No, nawet nie wyszło.
Stanowisko serwisowe, zobaczcie, ile chłopaki mają narzędzi, tak więc nie ma problemu, żeby wszystko Wam ustawili. Proszę do mnie nie strzelać, to widok ze strony tarczy, więc muszę się tam zawijać, żeby im nie przeszkadzać. Chrono na ścianie, cały wybór kolorów do cięciw, do owijek.
Bo ją wyczyszczę, przecież ją tak
Chłopaki pracują. Oczywiście jeden z najpopularniejszych łuków. Całkiem przypadkiem nie ustawialiśmy tego. W imadle, Stinger. Zobaczcie, tutaj dobra mają.
Maszynka do paper tuningu. Tak więc wszystko jest. My się teraz udajemy na rozmowy na szczycie. Być może będę miał dla Was trochę dobrych wiadomości, tak więc do zobaczenia za chwilę.
Mamy taki, wiesz, można powiedzieć, że nam zaczyna już część magazynowa, wiesz, mamy jakieś ochraniacze. Tutaj, wiesz, jakieś klasyki, wiesz.
Dzień dobry, serdecznie.
No i tu, wiesz, jakieś różne, nie wiem, cięciwki, stabilizatory, celowniki przeróżne, strzałki jeszcze, kołczany, także no i przechodzimy jakby też do drugiej części jakby magazynu, można powiedzieć. Też cały czas jakieś akcesoria. Tu są bloczki na górze, jakieś tam walizeczki, łuki jakieś tam tradycyjne, no wszystkie wszelakie tarcze 2D, fita i tak dalej, field i dalsza część jakby łuków bloczkowych. No a tam już jest taki, powiedzmy, magazyn, gdzie trzymamy już takie większe gabaryty, jak maty, wiesz, jakieś tam słomiane, niesłomiane, także no to tam już myślę, że to nie jest warte jakiegoś tam pokazywania, bo tam są jakieś maty piankowe i tak dalej, no ale no i tutaj pakowanie, nie, także wszystkich paczek, no i tutaj jeszcze jakieś tam strzałki do klasyków, także no upychamy gdzie możemy.
No ale towaru nie brakuje. Dobra, warto wspomnieć, że na górze Centrum Łuczniczego chłopaki mają strzelnicę. Działa tutaj też Akademia Łucznicza Kamila, gdzie się można spotkać. Gdzie Przemkiem, tak jak mówi tutaj Arek, można też się spotkać na lekcję. Są tutaj warunki, mają chłopaki maty, mają dystans, żeby postrzelać, tak więc jest to kolejna fajna możliwość, jaką znajdziecie w Centrum Łuczniczym. Dobra, kolejne szybkie info jest takie, że oprócz tego, że możecie się zapisać na zajęcia, możecie przyjechać ze swoim sprzętem, mają też chłopaki sprzęt na miejscu do wypożyczenia, więc jeżeli nie wiecie, jak to jest strzelać z łuku, a chcielibyście się przekonać, to to jest kolejne miejsce, gdzie taka możliwość istnieje. Co więcej, jeżeli już strzelacie, potrzebujecie po prostu miejsca do treningu, to tutaj ta hala też jest na wynajem. Jeśli jesteście gdzieś z pobliża i potrzebujecie po prostu możliwość potrenować, też kontaktujcie się z Centrum Łuczniczym. Ta hala też może być dla Was. Wczoraj w ferworze walki uciekło mi podsumowanie, na czym skończyły się te rozmowy, na czym skończyła się wizyta w Centrum Łuczniczym i mianowicie Udało nam się dogadać pewną formę współpracy, dzięki czemu na kanał trafi znacznie więcej ciekawego sprzętu. Trafią nowe recenzje, głównie mam nadzieję takie, o które będziecie najbardziej prosić w komentarzach, tak więc sugerujcie, co chcielibyście, żeby zostało przetestowane, o czym mam Wam opowiedzieć i postaram się dla Was ten sprzęt, te rzeczy zdobyć i tym samym następna recenzja, jaka się pojawi, to uwaga, Top Point M1, czyli ten najbardziej ostatnio przez Was poruszanych łuków, których jeszcze na kanale nie było. Bardzo zależy mi, żeby zacząć z wysokiego C, tak więc oto M1, którą dostałem do testów, tak więc kilka następnych dni będę z tego strzelał. Zobaczymy, jak wygląda na tle konkurencji, jak wypadnie na tle X8, Startinga i wielu innych tanich łuków, które do tej pory fajnie się sprawdzały i czy M1 jest konkurencją dla nich, czy jest lepsza, czy gorsza. Tego dowiemy się już bardzo, bardzo niedługo. Tak więc zapraszam, subskrybujcie, zaglądajcie na kanał, bo rzeczy, które chcecie zobaczyć, będą się sukcesywnie pojawiać. Do zobaczenia. Cześć.